Kolejna wycieczka do Tesco, sprawdźmy, co dzisiaj uda się znaleźć, żeby na tym zarobić. Pierwszy przystanek: półka z kartami Pokémon. W tych mini tinach są zestawy Swords and Shields. Są dwie opcje, Astral Radiance i Battle Stars, albo druga to jest lepsza Fusion Strike i Chilling Reign. Ale na razie odpuszczamy. Sprawdźmy te zabawki. Cena zakupu trzynaście, cena sprzedaży trzynaście. No niestety, tutaj Amazon, widzę, sprzedawał po dwadzieścia funtów, ale to i tak niewystarczająco, żeby na tym zarobić. To opakowanie tuszu kiedyś sprzedawałem, ale to już bardzo dawno, długo go nie widziałem. To musiało być jakieś stare i niestety nie było fajnie przecenione. Tutaj zestaw Karcher, no sprawdźmy, na TikToku pełno lata filmików z nim i też go sprzedają po osiemdziesiąt funtów, tutaj był za sześćdziesiąt. Tutaj ta końcówka do Karchera, no również na tym zarobku nie ma. A tutaj dupy walizek Rimowa, widzę, Tesco zaczynało robić. No dobra, jest półka w końcu clearance, zobaczmy, co tu ciekawego. No te gumy nikotynowe już mi się rzuciły w oczy od razu, bo kiedyś je sprzedawałem i właśnie też były w Tesco, również po trzy funty. One sprzedają się na Amazonie po trzynaście. Sprawdźmy, po ile te. trzynaście dwadzieścia, cena zakupu dwa dziewięćdziesiąt osiem, co daje nam cztery dwadzieścia dwa zysku na sztuce. Super, bierzemy. W dalszym ciągu też szczoteczki Pro trzy po dwadzieścia pięć funtów, ale to chyba był ekskluzyw dla Tesco, bo nigdy nie znalazłem innych. Dzięki za oglądanie, pozdro.